Cześć! Czy wiedziałeś, co to są fałszywi przyjaciele w kontekście nauki języków obcych? Fałszywi przyjaciele są to słowa, które w jakimś danym obcym języku wyglądają lub brzmią podobnie do słów w naszym rodzimym języku. Takim dobrym przykładem może być angielskie słowo dress. Dress, które jest podobne do naszego polskiego dresu. Natomiast wcale nim nie jest. Angielskie dress nie jest to dres, tylko sukienka. I w tym filmie przedstawię Ci dziesięć fałszywych przyjaciół z języka angielskiego, tak zwanych false friends. Fałszywych, fałszywych przyjaciół warto uczyć się, żeby uniknąć różnych zabawnych bądź mniej lub bardziej nieprzyjemnych sytuacji, gdy nasz rozmówca ma na myśli jedno, a my mamy na myśli drugie, bo myślimy, że jakieś słówko znaczy coś innego. Więc zaczynajmy. Pierwszym fałszywym przyjacielem będzie wspomniane przeze mnie już słowo dress, które wcale nie oznacza dres. Dress oznacza sukienkę. Na przykład wow, it's such a lovely dress. Are you going to wear it tonight? Wow, ale to jest super piękna sukienka. Zamierzasz ją dzisiaj wieczorem założyć? Jeżeli chcemy powiedzieć dres, po angielsku musimy użyć słówka tracksuit. Na przykład I need to buy a new tracksuit. The old one is completely destroyed. Muszę kupić nowy dres. Ten stary jest już zupełnie zniszczony. Drugim fałszywym przyjacielem będzie słowo magazine, które wcale nie oznacza magazyn. Magazine jest to czasopismo. Na przykład I will buy some magazines for my granddad. Kupię trochę, kilka czasopism dla mojego dziadka. Magazyn po angielsku będzie to warehouse. Our warehouse is behind the shop. Czyli nasz magazyn jest z tyłu, za sklepem. Następnym słowem będzie bardzo często mylone słowo criminal, które wcale nie jest naszym polskim kryminałem. Criminal jest to przestępca, kryminalista. Na przykład he is a dangerous criminal. The police have been after him for years. Jest bardzo niebezpiecznym kryminalistą. Policja ściga już go od lat. Natomiast gdy mamy na myśli kryminał jako gatunek, musimy posłużyć się angielskim słowem detective story. Na przykład I love reading detective stories. Uwielbiam czytać kryminały. Kolejnym przykładem fałszywego przyjaciela jest słowo eventually, które bardzo często jest mylone i ludzie myślą, że oznacza ewentualnie. Nic bardziej mylnego. Eventually oznacza w końcu, ostatecznie. Na przykład after many months he eventually finished the book.
Czyli po wielu miesiącach on w końcu skończył książkę. Gdy chcemy powiedzieć ewentualnie, musimy użyć słówka alternatively. Na przykład use a hammer or alternatively use a string for the best results. Czyli użyj młotka lub ewentualnie użyj sznurka do lepszych rezultatów. Podobnym słowem, które jest też bardzo często mylone, taki klasyk, jeśli chodzi o fałszywych przyjaciół, jest słówko actually, które wcale nie oznacza aktualnie. Actually jest to właściwie, w zasadzie, na przykład actually I think this is a great idea. W zasadzie, w sumie myślę, że jest to dobry pomysł. Gdy chcemy powiedzieć aktualnie, należy użyć angielskiego słowa currently. I am currently working on a new book. Obecnie pracuję nad nową książką. Jeszcze innym słowem, które jest również często mylone, jest słowo pension. Pension wcale nie oznacza pensji jako wynagrodzenia, zapłaty. Pension jest to emerytura. Na przykład my grandmother's pension is very low. Emerytura mojej babci jest bardzo niska. Gdy mamy na myśli pensję jako wynagrodzenie, zapłatę, musimy użyć słówka salary. My dad's salary is quite high. Czyli wynagrodzenie, pensja mojego taty jest dosyć wysoka. Kolejnym słowem, na które warto zwracać szczególną uwagę, jest słowo ordinary. Ordinary oznacza po prostu zwykły, przeciętny. Nie jest to ordynarny. Na przykład, even though he's a famous musician, he lives an ordinary life. Pomimo tego, że jest sławnym muzykiem, wiedzie normalne życie. Gdy chcemy powiedzieć, że ktoś lub coś jest ordynarne, musimy użyć słówka vulgar. He's such a vulgar man, I can't stand talking to him. Ależ z niego ordynarny typ. Nie cierpię z nim rozmawiać. Następnym fałszywym przyjacielem będzie słowo lecture, które wcale nie jest lekturą. Lecture jest to po prostu wykład. Na przykład tomorrow at eight I will have a biology lecture. Jutro o ósmej będę miał wykład z biologii. Gdy chcemy powiedzieć lektura, czyli taka książka, którą trzeba przeczytać w szkole, jeżeli chcemy odnieść się do tego, musimy użyć słówka set book. Na przykład I have to read this set book by tomorrow.
Muszę przeczytać tę lekturę do jutra. Przy okazji, możecie w komentarzu napisać, jakiej lektury najbardziej nie lubiliście albo lubiliście za czasów szkolnych. Następnym fałszywym przyjacielem będzie słowo sympathy, które wcale nie oznacza sympatii, a współczucie. Na przykład her kind words and sympathy helped me a lot. Jej miłe słowa i współczucie bardzo mi pomogły. Jeżeli chcemy powiedzieć sympatia, należy użyć użyć. Jeżeli chcemy powiedzieć sympatia, należy użyć słowa affection. Na przykład she showed her affection to her boyfriend by hugging him tight. Okazała, pokazała swoją sympatię, przytulając swojego chłopaka bardzo mocno. I ostatnim fałszywym przyjacielem jest słowo desk, które oznacza biurko. Na przykład I need to clean my desk before I can start working. Muszę wyczyścić, posprzątać swoje biurko, zanim zacznę pracować. Deska po angielsku jest to plank. Na przykład he used a sturdy plank of wood to make the chair. Użył solidnej, drewnianej deski, żeby zrobić to krzesło. Podsumowując, w tym filmie pokazałem Ci dziesięć fałszywych przyjaciół z języka angielskiego, tak zwanych false friends. Zapamiętaj, że dress jest to sukienka, magazine jest to czasopismo, criminal jest to kryminalista, przestępca, eventually oznacza w końcu, ostatecznie, actually oznacza w zasadzie, właściwie, pension jest to emerytura, ordinary jest to zwykły, przeciętny, sympathy jest to współczucie, lecture jest to wykład i desk jest to biurko. Mam nadzieję, że zapamiętałeś wszystkich tych fałszywych przyjaciół, wszystkich false friends. Daj znać w komentarzu, którego fałszywego przyjaciela poznałeś dzisiaj. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam. Daj znać w komentarzu, który nie, który nie przyjaciel. Jeżeli chcemy powiedzieć sympatia, należy użyć, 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 użyć. Na przykład use a hammer or alternative use a hammer or alternatively or Pierwszym fałszywym przyjacielem jest już wspomniane przeze mnie słowo dress, które nie oznacza wcale sukienki, ty... Jak to nie?